Bardzo często Kościół albo duchowni będą angażowali się w określone projekty polityczne, używając do tego Kościoła, sakramentów, będą starali się pokazać, że z naszej wiary, z naszych przekonań religijnych mają wynikać określone wybory polityczne. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że to nie jest prawda. Jeśli ksiądz nadużywa swojej pozycji duchownego po to, aby przekonać nas do określonych wyborów politycznych, przede wszystkim musimy sobie z tego zdać sprawę, że to jest nadużycie. To już bardzo wiele. Musimy wiedzieć, że nie ma to wpływu ani na nasz stosunek do Boga, ani na nasz stosunek do Kościoła. Nie popełniamy w ten sposób grzechu, ani żadnego innego czynu, który by mógł być w jakiś sposób negatywnie oceniony z punktu widzenia wspólnoty wiernych. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz, którą musimy zrozumieć. I to właściwie wystarczy. Można powiedzieć, wolni od takiego ciężaru, który ten duchowny chce na nas nałożyć, możemy dokonać wyboru politycznego zgodnie z naszym sumieniem, zgodnie z naszym najlepszym przekonaniem, co służy dobru publicznemu. Ale to może nie wszystko, bo duchowny, działając w ten sposób, niszczy wspólnotę Kościoła. I temu powinniśmy jako aktywny katolik się przeciwstawiać. Powinniśmy zrobić coś, aby tego typu praktyki w kościołach nie miały miejsca. Oczywiście najprościej jest po prostu pójść do tego duchownego. Jak widzimy plakaty polityków, jak widzimy spotkania z politykami w salkach katechetycznych, jak widzimy inny sposób wykorzystania obszaru kościoła, czy jeszcze gorzej obrzędów religijnych do tego, aby przedstawiać tam jakieś poglądy polityczne i przekonywać, że tylko tego typu stanowisko odpowiada chrześcijaństwu, czy odpowiada naszej wierze, powinniśmy od razu do takiego duchownego się udać i powiedzieć, tak nie można. To jest złe. I to jest prawidłowa postawa. Oczywiście często nie spotkamy się ze zrozumieniem. Wtedy musimy iść dalej. Musimy iść do kurii, powinniśmy pisać listy, ale najlepiej napiszcie Państwo do nas, do Kongresu Katoliczek i Katolików. Razem, wspólnie będziemy w stanie zmienić ten Kościół tak, że na końcu tej drogi będzie można powiedzieć, że Kościół polski jest kościołem wolnym od polityki, a to naprawdę służy wierze, religii, Kościołowi i naszemu stosunkowi do Boga.